Pędzimy na zachód, na miejsce największej bitwy pancernej Europy Zachodniej.
Na zachód. Już się powoli ściemnia. My jedziemy dalej.
Hanomag, Hannoverische Maschinen Aktiengesellschaft. Hanower.
Wpadliśmy na małego kebaba. Kebab nazywa się Edessa, zupełnie jak Odessa. Kojarzycie taki film?
Tak.
Akta Odessy?
Nie.
To były czasy.
Znamy polski film Odessa, też się tak nazywa.
Też jest Odessa?
Tak. Déjà vu. To zdjęcia były?
Edessa. Czekajcie, bo Tank Hunter chce się zapytać, jakie mięso. Jedziemy dalej. No, kebab był dobry. Zbliżamy się do Zagłębia Ruhry, wielkiego centrum produkcji dla Niemiec.
Przemysłowej Niemiec.
Między innymi jedna z ram SDKFZ pochodzi z Bielefeld, przez które właśnie przejeżdżamy.
AVK, kod producenta. Ruhrstahl Brackwede Bielefeld. Ruhrstahl.
Sprawdzamy, jakie są ceny paliwa.
Willkommen, a tu masz drugą tą wajchę?
Willkommen. Jesteśmy w Gütersloh.
Zobacz, czy sięgnie.
Zaraz zobaczę, tylko muszę wyjść.
Trzeba zatankować.
Ale wiesz co, za tego powinno sięgnąć.
Za czy przed? Z boku.
Czyli damy radę.
Że za paką.
Damy radę zatankować.
Fotoradar za 300 metrów.
Pędzimy jak szaleni i jesteśmy już
Belgii.
w Belgii.
Zobaczcie, jakie góry. Ardeny to jednak wysokie pagórki.
Droga nam minęła dość szybko. Poranek zastał nas w takich oto pięknych okolicznościach. Mgiełka, Ardeny, samochód. Jedziemy dalej.
Zobaczcie na tą mgłę, na te świerki, to jest klimat Arden. Jedna z największych bitew pancernych frontu zachodniego, a właściwie wszystkich bitew pancernych, jakie rozegrały się podczas II wojny światowej. Też jedna z najsłynniejszych. Pamiętajmy, że brały tutaj udział dwie wielkie armie pancerne.
Ale klimaty.
Piękne.
Już możemy sobie wyobrazić, że z tej mgły wyłaniają się tygrysy.
Królewskie. Tygrysy bengalskie. Że z tej mgły wyłaniają się tygrysy bengalskie.
Ardeny. Niewielki las i droga prowadząca do uroczej belgijskiej miejscowości Poteau. To właśnie tutaj Niemcy odnieśli jeden z większych lokalnych sukcesów w trakcie bitwy o Ardeny w grudniu 1944 roku. 18 grudnia amerykańska grupa specjalna majora Mace'a wpadła tu w zasadzkę zorganizowaną przez niemiecką Kampfgruppe Hansen. Amerykanie ponieśli spore straty, przede wszystkim w sprzęcie, i wycofali się. Na miejscu pole do popisu mieli niemieccy reporterzy wojenni, których materiały filmowe stały się propagandową perełką. Większość z tych ujęć jest bez wątpienia pozowana. Niemcy odnoszą pod Poteau wielki sukces. Sukces głównie jednak propagandowy. Tymczasem tego samego dnia wieczorem skrzyżowanie w Poteau zostaje odbite przez amerykańską 7. Brygadę Pancerną i pozostaje w rękach alianckich przez kolejne kilka dni. 21 grudnia próbę odbicia Poteau podjęły oddziały 1. Dywizji Pancernej SS Adolf Hitler, a potem 9. Dywizji Pancernej SS Hohenstaufen. Atakiem 9. Pułku Pancernego dowodził SS Sturmbannführer Eberhard Tellkamp. Co ważne dla nas, w ataku tym poległo co najmniej 5 panter. Chcemy sprawdzić, czy jeszcze coś po nich pozostało.
Dzisiaj przeżywamy déjà vu, słuchajcie, droga z Poteau do Recht. Uderzenie amerykańskiej kolumny pancernej, które pokazywaliśmy Wam w jednym z poprzednich odcinków, dziś nie będzie tematem naszego spotkania. Słuchajcie, 22 grudnia pojawiła się w tej okolicy 9. Dywizja SS Hohenstaufen, która straciła 5 panter. Ostatnim razem pokazywaliśmy Wam elementy z tych pojazdów, które zostały porzucone przez lokalnych poszukiwaczy, te, które leżały na wierzchu. Dzisiaj, słuchajcie, opowiem Wam tę historię, która zdarzyła się 23 grudnia 1944 roku. Pantery nacierające z kierunku Recht na Poteau już dzień wcześniej potężnym, potężnym sukcesem zakończyły wstępne działania zaczepne, zniszczono dwa Shermany. Eberhard Tellkamp, dowódca oddziału, który miał za zadanie zajęcie Poteau, był przekonany o swoim sukcesie. 23 grudnia pantery ruszyły do ataku. Słuchajcie, opadająca mgła, tak jak w dniu dzisiejszym. Pantery ruszają, jadą do ataku. I w tym momencie ukazuje się amerykańskie lotnictwo P-47 Thunderbolt. Jak to Amerykanie nazywali, świnia robocza. Rusza do ataku. Samoloty spadają na pantery Tellkampa, zostają zniszczone lotem koszącym, zrzucają bomby, prowadzą ostrzał z działek. Pantery zostają wyeliminowane, pozostają w tym miejscu, tak jak widzieliście w jednym z poprzednich odcinków, ich elementy jeszcze leżą po lesie.
Oczywiście atak się załamuje. Eberhard Tellkamp uchodzi z tego całego zdarzenia z życiem, ale atak został załamany i Niemcy nie byli w stanie przebić się dalej w kierunku Poteau. Ardeny, słuchajcie, to ofensywa, która rozpoczęła się 16 grudnia. Początkowo walec miał przetoczyć się przez oddziały amerykańskie i oddziały szybkie miały pędzić do przodu. To się nie udało już 24 grudnia z pełnym impetem i z pełną siłą lotnictwo amerykańskie paraliżowały ruchy niemieckich wojsk i można powiedzieć, że ofensywa w Ardenach tego dnia się zatrzymała. Do 1 stycznia Niemcy jeszcze próbowali rozwiązać, powiedziałbym z sukcesem dla siebie, całą tę operację, ale już od 1 stycznia 1945 roku było wiadomo, że ta operacja zakończy się fiaskiem. Słuchajcie, to jest dokładnie to miejsce, o którym mówię. To właśnie tutaj, zaraz na skraju tego lasu, poległy co najmniej dwie pantery. Go oczywiście tutaj wcześniej nie było, ale Eberhard Tellkamp, wychodząc do ataku, był przekonany o sukcesie, że uda się zająć Poteau. Poteau oczywiście nie zostało zajęte tego 23 grudnia. Thunderbolty, które przypuszczały jedno za drugim bombardowanie na nacierające pantery, zdołały zniszczyć w tym miejscu 5 tych potężnych czołgów i natarcie zostało zatrzymane pomimo tego wczorajszego, a właściwie sukcesu z dnia wcześniej, z wieczora. Tak więc te pojazdy, które zostały tu zniszczone, ich elementy udało nam się oczywiście znaleźć również podczas ostatniej wyprawy. Dzisiaj jeszcze raz przejdziemy sobie tym terenem i zobaczymy, czy poszukiwacze nie znaleźli czegoś nowego i znowu nie pozostawili na wierzchu. Ja ostatnio też nie zabrałem tego kawałka pancerza i zerknę, czy aby na pewno nie został stąd zabrany przez złomiarzy, chociaż w Belgii złomiarze to chyba raczej się nie zdarza. Oczywiście 9. Dywizja SS, która atakowała w tym miejscu, to nie była, powiedziałbym, jedna z tych elitarnych, takich najbardziej znanych i zaprawionych w bojach już od Łuku Kurskiego dywizji pancernych tej zniesławionej formacji, ale już w kampanii normandzkiej 9. Dywizja SS Hohenstaufen odegrała całkiem spore znaczenie. Słuchajcie, dowódca tego czołgu, który tutaj najprawdopodobniej, myślę, że w tym bagienku zaległ, bo tutaj widać całą kumulację tych wszystkich rzeczy, widać te powysadzane łuski, które już leżały tutaj za ostatnim razem, pamiętacie? Ale ona pięknie sygnowana. 44 rok. Nawet nie wiedziałem, że słuchajcie, takie ładne napisy na niej są, ale widać, że odleżała swoje. I widać piękne 44 w tym miejscu.
Także te elementy, które tutaj, słuchajcie, leżą. Pozwolę sobie zerknąć jeszcze na drugą. Ale pięknie, też widać bicia. Tu jakaś trójeczka, jakby dziewiątka. Ale wiadomo, że w 39 tych łusek jeszcze w użyciu nie było. Ale tak jak powiedziałem, Eberhard Tellkamp, który dowodził tym atakiem na Poteau 23 grudnia, zdążył ewakuować się ze swojej Pantery. Tym niemniej ten pojazd poległ. Widać dosyć dobrze na zdjęciach, że ugrzązł w bagnie. Dokładnie jego Pantera ugrzęzła w bagnie. Tu widzimy takie rozlewisko. Ja powiem Wam szczerze, że nie mam wątpliwości co do tego. Udało mi się to namierzyć GPS-em. Sprawdziłem sobie dokładnie tę lokalizację. Jestem w 100% przekonany, że było to dokładnie tutaj. Tak więc mamy pewność co do tego, kto jechał tą Panterą, z której te kawałki, słuchajcie, do dzisiaj leżą. Tak jak mówiłem, w Belgii ta działalność złomiarzy raczej jest nikła, jeżeli w ogóle istnieje. Widać tu spawy chromoniklowe, słuchajcie, grubość podłogi. Tak więc bez wątpienia jest to element podłogi. I tu wiemy, że do operacji ardeńskiej użyto czołgów nowych, dopiero co wyprodukowanych, całkowicie świeża produkcja, więc były to Pantery G. I te Pantery G, które brały udział w walkach ardeńskich, dokładnie tutaj w ataku na Poteau z 9. Dywizji SS, najprawdopodobniej mogły być też tej takiej znanej późnej wersji produkcyjnej. Oczywiście, tak jak widzicie, czerwona farba, więc podłoga nie była malowana w kolorze nadwozia, ani też w kolorze, powiedziałbym, w kolorze białym, tak jak to we wnętrzach zwykło się stosować. Tu widać ścianę grodziową, widać te elementy. Tu mamy kolejny element ze spawem chromoniklowym, dosyć dobry. I słuchajcie, i ja Wam powiem szczerze, że to jest dokładnie ten element. Nawet spaw pasuje. Zobaczcie, jak pięknie to zagrało. Tak więc mamy tutaj dokładnie tą, słuchajcie, te poprzeczki z podłogi, które trzymały między innymi wahacze, więc tu mogła być najprawdopodobniej tuleja okrągła wahacza. Ten wahacz dalej szedł i tu mieliśmy burtę tego pojazdu. Słuchajcie, arcyciekawostka. Dla mnie to jest mega fajny temat, gdy znajdujemy takie elementy i dokładnie udaje się namierzyć ich pochodzenie. Wiem, że tą Panterą jechał Eberhard Tellkamp. No, nie była to żadna znana osobistość. Był jedynie dowódcą tego nieznaczącego właściwie ataku, ale taka historia, która pozwala dokładnie się odczytać, jest tym ciekawsza, że znamy kontekst tych pozostałości, które tutaj już leżą porzucone od wielu lat, bo słuchajcie, my byliśmy tutaj prawie 2 lata temu, a od tego czasu nikt tego elementu stąd oczywiście nie ruszył, a widać było, że on tu już dosyć długo leży. Podczas tych naszych wypraw, słuchajcie, najbardziej niesamowity jest klimat tych miejsc. Słuchajcie, te schodzące mgły, to słońce przebijające się przez chmury, słuchajcie, niesamowite. I idziemy w tym takim ciemnym lesie, słuchajcie, pełnym świerków, słyszymy strzały, bo wokół chyba myśliwi polują.
Ma to niesamowity klimat. To tak jakbym siedział w Ardenach w 1944, czaił się i słyszał, jak puch, już strzały są nieopodal. Czyli czas się szykować na nadchodzących Niemców. Oczywiście, gdybym był Amerykaninem. Idziemy dalej, słuchajcie, bo mam jeszcze jedno miejsce, również na skraju tego lasu, które było niegdyś jeszcze na łące, też widoczne na zdjęciach lotniczych. Dokładnie miejsce drugiej pantery, która brała udział w tymże ataku. Zobaczcie, jak zwierzyna wydeptała tu ślady. Dokładnie widać, jak ślady przechodzących, nie wiem, dzików, saren. To wszystko tu widać. Zobaczcie, jak wytarły pnie leżących tutaj drzew. Niesamowite takie ścieżki zwierzyny. Idziemy na miejsce zniszczenia drugiej z panter. Też na pewno podejrzewam, że będą wykopane elementy, gdyż niemożliwe, żeby takowe w miejscu zniszczenia czołgów się nie znajdowały. Jeden kawałek, no, jest spaw chromoniklowy. To już druga z panter. Tak więc tych elementów zapewne będzie tu więcej. Widać, że działalność poszukiwawcza jest tutaj dosyć aktywna. Ale widzę, że też jest, słuchajcie, masa jakichś starych dołków. Widzicie takie dziury? Widać, że ostro tu kopano. Takie zagłębienia. Tak więc myślę, że coś na pewno tu jeszcze leży. Ale nie widzę dużych elementów. Być może liście nam to troszeczkę przykryły. Tu ze względu na to, że las jest liściasty, zapewne większość z tych elementów będzie przykryta, wykopanych niegdyś. Myślę, że te są wykopane w tym roku, tak więc ktoś to pewnie całkiem niedawno eksplorował. Na pewno jest to, słuchajcie, niesamowity klimat. Mamy atak, dokładnie wiemy, kto przewodził tym atakiem. Wiemy, co się wtedy stało i odnajdujemy elementy leżące w tym miejscu od 1944 roku. A już słuchajcie, za zaledwie 3 lata będziemy mieli rocznicę 80. 80 lat po wojnie. Te elementy nadal tu są. To muzeum już znacie. Wpadliśmy dzisiaj, słuchajcie, tylko na chwilę, żeby zrobić małe zakupy, jak za każdym razem.
Przy okazji wizyty w Belgii, jak zwykle staramy się zakupić jak najwięcej elementów wyposażenia. Słuchajcie, oczywiście musi być u nas 25-funtówka. Jako że była to broń używana na Monte Cassino, to spójrzcie, jaka piękna skrzyneczka. Udało nam się taki wspaniały artefakt zakupić. Teraz trafi do Kłanina i będzie stała przy naszej armacie. Słuchajcie, mało tego, kupiliśmy 60 numerów Signala. Znacie na pewno taką gazetkę. Słuchajcie, planujemy w naszym muzeum utworzyć taki sklepik jak tutaj, tak więc będziecie mogli również takie oryginalne rzeczy u nas zakupić. Najważniejszy punkt naszej wycieczki, aż się drapie pod głowie. Jak się na niego wezmę. Ale nie, słuchajcie. Ta Pantera z Manei. Ten klimat tamtych wydarzeń. Uczucie, że ten czołg stał tutaj raptem 150 metrów od tego miejsca, w którym teraz się znajduję. Niesamowita sprawa. Ja sam wam powiem, że jestem wielbicielem tego pojazdu. Według mnie to chyba najpiękniejszy pojazd II wojny światowej i prawdziwe dzieło inżynierii. Wyposażony w tego olbrzymiego Maybacha HL230 Kolos z 700-konnym silnikiem poruszał się z prędkością niemalże 50 km na godzinę przy wadze prawie 50 ton. To jest naprawdę rzecz godna uwagi.
To doskonale jest przykład tego, o czym Mateusz często mówi, że nierównomierne zużycie gąsienic. Zobaczcie, tutaj widać jeszcze, że ta gąsienica wygląda tutaj po części jak nowa, a tu zupełnie starta. Czyli ścierała się po tej zewnętrznej stronie dość ostro.
No był spalony, spalony, ale kurde, głowy są całe.
Tak trochę mi to...
Pięknotek.
Co tam widać?
Cudownie.
No motor jest. Ale jest motor.
Niesamowite.
I ten motor jest w dobrym stanie w miarę. No. O, alternator.
O, widzę, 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 widzę. Jest faktycznie tabliczka Bosch. Szok. Dziękujemy za Wasze wspaniałe wsparcie. Koniecznie zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapkę i komentarz, choćby dla zasięgu. Prosimy Was również o wsparcie naszych działań za pośrednictwem 1%. Koniecznie z dopiskiem. Dziękujemy również naszym patronom z Patronite'a i YouTube'a. Są wśród nich Jacek Arendt, Przemysław Babi, Jakub Bakunowicz, Krzysztof Banaszczak, Roman Banaś, Rafał Bejrut, Jakub Biesiada, Bishop Biskup, Artur Borna, Łukasz Buczko, Ela Budnik, Daniel Budzisz, Maciej Chruściel, Tomasz Ciuruś, Krzysztof Cukierski, Maciej Dancewicz, Maciej Deling, Radosław Depo, Franek Dolas, Andrew Black, Dawid Fal, Paweł Fic, Kacper Filip, Michał Futera, Grzegorz Garus, Jakub Goleń, G. Górecki Górecki, Marcin Górny, Andrzej Grochola, Piotr Grochot, Paweł Gruca, Mateusz Hamera, Marcin Hamerlak, Mateusz Haplicznik, Tomasz Choinka, Marcin Hubar, Adam Jackowski, Mateusz Jankowiak, Krzysztof Jażdżewski, Matthew Kaczmarek, Bart Kajor, Aleksander Kapica, Mariusz Korzeniewski, Artur Kozłowski, Marek Kozłowski, Marek Krause, Krzywy Jas, Pacior KRK, Dariusz Król, Adam Kwiatkowski, Mariusz Lewandowski, Karol Magiera, Kamil Mańkowski, Mateusz Ghost 97, Jacek Mazan, Maciek Mądrzak, Meti, Daniel Miraszewski, Marek Musiał, Robert Nicgorski, Krzysztof Nieszkowiecki, Dorota Orzechowska, Krzysztof Pawlik, Piotr Pisarczyk, Kacper Pocędek, Artur Powroźnik, Artur Ptasiński, Patryk Puls, Robert R., Krzysztof Ruszczyński, Krzysztof Siedlarz, Dominik Sieracki, Mariusz Smoleń, Paweł Sowa, Krzysztof Stanior, Mariusz Stoczkiewicz, Mariusz Suliga, Andrzej Ślaga, Marek Ślęczka, Bartek Światłowski, Grzegorz Taradyś, Tomek, Tomasz Tracz, Marek Trębicki, Filip Urbański, Kamil Urbański, Jacek Warsicki, Michał Waśko, Piotr Wierzbowski, Wojciech Wilk, Piotr Wisła, Marcin Wiśniewski, Kamil Włodarski, Przemek Wojdas, Mateusz Woźny, Przemysław Wrona, Krystian Ziętek, Piotrek Zwierowicz, Artur Żak, Bartek, Konrad, Leszek i Michał. Wszystkim naszym patronom serdecznie dziękujemy i zapraszamy na grupę facebookową Tank Hunter Patroni. Do zobaczenia w kolejnym odcinku przygód Tank Huntera.